Ale ciepło się zrobiło.
Hejeczka widzowie w nowym odcinku. Ostatnie dni pięknej pogody. Ostatni taki weekend. Później przyjdzie słota, będą grzyby. Ostatnie wypady na rowerze. Także przyszedł kolejny Engwe, który zostaje w rodzinie. Tym razem zakupiła go siostra od Moniki. Będziemy go składać, testować. Fajny rower na grzyby, gdyż ma z przodu koszyk. Także będziemy niebawem ruszać na grzyby. Popadało, ciepło się zrobiło, będzie pewnie wysyp. Co to za model? Przyszedł L dwadzieścia Boost. Co to jest Boost? Jest to legalny dopalacz <laughs> w rowerze. Kiedyś te manetki nieszczęsne, tu nie, tamto nie. Co chwilę jakieś przepisy zmieniają, także producenci rowerów też się muszą dostosować do wymogów Unii Europejskiej. Jest to przycisk, który działa na zasadzie dopalacza, działa tylko przez minutę, ale musicie pedałować, także wszystko jest, wszystko jest na legalu. Można pokonać wzniesienie nawet chyba siedemnaście do osiemnastu procent jakoś tak. Bateria trzynastoamperowa, możemy przejechać na nim gdzieś sto dwadzieścia sześć kilometrów. Jest tu też czujnik kadencji, czyli czujnik momentu obrotowego, jak naciskacie na pedały, tak zwany step through. W sumie to ułatwia też jazdę, nie? Silnik tu ma maksymalnie z tym boostem siedemdziesiąt pięć newtonometrów, także to jest dosyć fajna moc. Wszystko na legalu, silnik dwieście pięćdziesiąt watów, także legalny rower. Dobra, robimy unboxing.
Czekaj, bo tak sobie właśnie siedzę i obserwuję nasze winogrona.
Już niebawem będzie winobranie kolejne.
Zobaczcie. Jakie fajne. A ile ich tu jest?
Zaczynają pachnieć.
Tadam! No, pachną, pachną.
Mm.
Zobaczcie, ile tego tu jest. Patrzcie na to. Co się tu dzieje. Ale piękne.
Tutaj już widać kolorek.
Ale wy tego nie będziecie widzieć.
Waga roweru to jest nie czterdzieści cztery kilogramy, to jest całe opakowanie, trzydzieści cztery kilogramy. Fajny kolor sea green. Są również w kolorze czerwonym, czarnym.
Mhm.
Robimy unboxing, że wszystko jest ten w porządku.
A co tu za pieczęć jest? Tu. Odsłoń tą pieczęć, bo jej nie widać.
Pewnie pieczęć od pakowacza.
Aha.
Engwe fajnie pakuje te rowery. Dobra, otwieramy. Gagatka. Cak.
Tak.
Cak. Cak. Zawsze pięknie zapakowane. Otworzymy te pierwsze pudełko. Klucze, narzędzia pewnie. Może i pompka. Dobra, w zestawie klucze oczywiście.
Chyba standardowo w każdym rowerze te same klucze są, pedały, jak, tak jak w Engine chyba, nie?
Pedały są metalowe.
dwa Pro.
Nie wiem, czy są składane w Engine dwa Pro.
W E P dwa Pro też są składane.
Też są składane, żeśmy nie wiedzieli, no. Tutaj macie zapasowe klocki hamulcowe. Bezpiecznik nawet tu jest.
To są trytytki, jeszcze dołożyli trytytek. Tyle tych trytytek tu jest, a jeszcze dołożyli.
No widzisz, a ty jeszcze je ratujesz. A tu dostałeś w gratisie.
Macie instrukcję. Jest po polsku od razu. No to na Polskę. Takie jakieś parametry. Parametry, czyli rozmiary koła dwadzieścia cali, to jest fat bike.
Czekaj, bo nic nie widać.
Czemu nie zrobią z tymi cienkimi oponami, nie?
No.
Maksymalne obciążenie sto dwadzieścia kilogramów, waga trzydzieści cztery, prędkość maksymalna dwadzieścia pięć, nachylanie dziesięć, ale z tym boostem macie siedemnaście procent gdzieś. Siedmiobiegowy, zasięg osiemdziesiąt pięć kilometrów, a na stronie pisze sto dwadzieścia sześć, nie wiem. Napięcie czterdzieści osiem woltów, bateria trzynaście amperogodzin, silnik moc silnika dwieście pięćdziesiąt, silnik bezszczotkowy, napięcie wyjściowe pięćdziesiąt cztery przecinek sześć, prąd wyjściowy dwa ampery.
Trzeba to sprawdzić.
No, tu macie ten koszyczek z przodu, będzie bateria z tyłu wkładana. Tutaj ładowareczka dwa i pół amper max, wyjściowy pięćdziesiąt cztery przecinek sześć wolta, dwa ampery. Na czerwono to ładuje, jak się załaduje, świeci na niebiesko. Tutaj jest ta dioda, także nie zapomnieć tego. Jest zawsze jakieś zabezpieczenie, ale nie zostawiać tego na całą noc albo coś takiego. Musicie to kontrolować. Tutaj będzie, tutaj będzie pewnie siedzenie.
Kolejny kartonik.
A nie!
Co to jest?
To jest ten koszyk.
Koszyk.
No koszyk.
Mhm.
Tu macie koszyczek naprzód. Ciekawe, czy tu koszyk wejdzie na grzyby.
Tu jest jakiś... Ile tu możesz? trzy kilogramy.
trzynaście kilogramów.
trzynaście? Aha, trzynaście, no.
Fajne, solidne. Gąbeczki. Tu dwadzieścia pięć kilogramów na bagażnik tylny maksymalnie.
Gąbeczki. Mhm. Właśnie szukamy siodła.
Powinno być łatwo dostępne, nie?
No, niby powinno, ale ja go tu nie widzę.
Dobra, wyciągniemy tą oponę. Tu sobie to oprzyjcie na tym. Teraz ściągniemy. Pierwsza, nie ma tam, nie haczy tam.
No, te gąbki tu.
Dobra, wyciągniemy z gąbkami.
Dobra, robimy zamianę miejsc. Wyciągamy.
To trochę te gąbki przeszkadzają.
Błotnik poleciał.
Pamiętajcie, te opony jeden cztery bara maksymalnie.
Todi do nas przyszedł.
To
A, Todi, co ty masz na łebku takie brudne? Coś ty to zrobił znowu. Co? Co ty znowu zrobiłeś? Taki brudas.
przód i tył oczywiście hamulce tarczowe. szesnaście centymetrów, sto sześćdziesiąt milimetrów. Szkoda, że tu kurde hydrauliki nie ma, nie? Hamulców hydraulicznych. Ale to byście coś znowu musieli dopłacić, nie?
Dobra, mamy go.
A siodła dalej nie widać.
Tak.
<laughs> Tu mamy siodło.
To jest bateria. Zostawiamy gdzieś rower czy coś na zimę, na przykład w piwnicy, to lepiej to trzymać w domciu tą baterię, nie? Nie jest to mat, ani błyszczący, to jest półmat satyna.
Satyna i w porównaniu do Engine dwa Pro mnie się wydaje, że tamten był chyba bardziej taki trochę na niebieski odcień się mienił, a ten chyba tak bardziej na złoto się mieni.
Perłowy. No to macie oczywiście amortyzatory z regulacją, możecie zablokować sobie skok tutaj kompletnie. Tutaj sobie twardość regulujecie, dokręcacie, odkręcacie. Tu jest całkowita blokada. Tu jest uchwyt na koszyk. To jest mostek, no ładnie wykonany. Tylko rower już nie jest składany, nie? Dobra, roztrytytkujemy to. Już nie będę oszczędzał tych trytytek, bo już tyle tego mam, że tego nie zużyję do końca życia.
No właśnie. Nie wiem, czy ten kolor tu teraz taką, ta kamera dobrze pokaże. Chyba nie. Najwyżej telefonem jeszcze zrobię potem jakieś ujęcia.
Dobra, będziemy sobie koła montować.
Teraz.
Teraz wyszło. Sobie kontrę robimy i dokręcamy. Tutaj w opakowaniu macie takie kapturki gumowe do zabezpieczenia tych śrub. Lecimy od dołu do góry z montażem. Kupiliśmy sobie akcją takie, znaczy ja sobie kupiłem <laughs> takie ustrojostwo z Werkmana. Zaraz zobaczymy, czy się to sprawdzi. Opaska magnetyczna na krążenie. Gdzie to tą śrubkę teraz dać, nie? Zaraz spadnie czy coś, żeby nie stracić. Cok. Widzicie? A tak gdzieś po kieszeniach kłaść, czy gdzieś położycie, spadnie, straci się. Czasami się gwoździe też w ustach trzymało. <laughs> Ja tak często robiłem. Także za dziewięć złotych w Action polecam. Patrzcie.
Action.
Nie wiem, jak zwał, tak zwał. No oczywiście, a po co ci to, na co ci to, a teraz się to przyda. Kierownicę tak lekko przykręcę, bo potem ty i twoja siostra sobie musicie wyregulować.
Mm.
Twoja siostra to już w ogóle, bo jest wysoką osobą.
No, ona jest wysoka.
Przykręcamy.
Ale czy one się tu będą składać?
Siedzenie się składa, to pedały pewnie też, ale chyba nie. Tutaj kręcimy w lewo, czyli jak wskazówki zegara idą tylko w drugą stronę. Dlatego nie przykręcicie, a sobie tylko gwint popsujecie. Tu ma iść ten imbus. O właśnie.
Zapomniałeś o swojej magicznej bransoletce.
No teraz już będę pamiętał. Ciekawe, czy klucz utrzymie, nie? Zaraz zrobimy z kluczem, czy utrzymie. Proszę bardzo.
Tutaj ważną częścią jest odchylenie tej ochrony na tylną przerzutkę.
To tak jak w poprzednich rowerach.
Trzeba trochę...
To samo.
Przerzutka to jest co? Turnej, czyli standard w Engwe. Tutaj w tym miejscu jest ten czujnik, jak naciskacie na pedały. Jest to czujnik momentu obrotowego. Z tyłu jest silnik, też są tarczowe hamulce. Akumulator, zaraz go sobie zobaczymy, jak się go wyciąga. Dobra, teraz montujemy przedni błotnik i lampkę.
Światełko zamontowane, tak się tu prezentuje.
Wkładamy kluczyk, wciskamy, przekręcamy i chyba pójdzie to wyciągnąć tą baterię. Tak, wyciągamy. A, wiesz do czego to jest?
Aha, żeby baterię wyciągnąć.
Tu chcecie baterię wyciągnąć
Aha, no to już wszystko wiemy.
i cak.
I cak.
To już wiemy, o co chodzi.
Cak.
Dobra, tu jeszcze patrzcie, fajna stopka jest taka jak w Engine dwa Pro. Fajna, solidna, gruba. Teraz chwila prawdy, jakie kosze na grzyby tu wejdą.
Bo zamierzamy się wybrać na grzyby jutro.
Od największego.
Ten.
Tak, można tak. Tutaj mamy takie siatki zabezpieczające.
No ale...
Tu jest mniejszy kosz.
Mhm. A tu masz też tą rurkę do tego, tu idzie jakoś zamocować w razie czego.
Tak.
No, na chama wejdzie, tylko grzyby ci wylecą z tego koszyka.
Tak. No ale mamy tą siatkę taką.
Jak będzie pełno.
Trochę szerszy mogli zrobić ten kurde.
Mm.
No dwa trzy centymetry.
No.
Ten wejdzie.
Ten wejdzie bez problemu.
Idealnie. Trochę pod kolor jest niebiesko z zielonym. Dobra. No, proszę bardzo. No największy koszyk. Cak. Cak. Jeszcze dodatkowo zawsze sobie dajemy jakieś woreczki po ziemniakach czy coś, żeby grzyby nie wyleciały. Po cebuli. I pod to przyjdzie, nie? Kolorowy wyświetlacz. Taką dużą rozdzielczość ma.
No wyraźny jest.
AMOLED chyba, no. Pierwszy bieg, drugi bieg, trzeci bieg, piąty. Tutaj przyciskiem zasilania, jak lekko naciśniemy, to mamy maksymalną prędkość, średnią, przebieg do wykasowania, czyli można go wyzerować i całkowity przebieg roweru. To jest zero przecinek siedem, siedemset metrów ma przejechane. Już chyba mówiłem o tym Shimano siedem, siedem biegów, typowe.
Tu jest ten przycisk boost.
Tutaj. No to nie, nie działa na zasadzie, że naciśniecie i sobie sam jedzie, nie? No to jest już niedozwolone w tym momencie. Dopiero jak zaczynacie pedałować, jak nie pedałujecie, on po prostu nie będzie działał. Nie wiem, sprawdzimy to. No i niestety, żeśmy się nie wybrali na tych rowerkach na grzyby. Cały miesiąc padało. Zbiory były takie dość obfite, ale dość krótkie. Także no co, teraz się cieplutko zrobiło. Żeśmy wykorzystali, żeby się przejechać na tym rowerku z Engwe. Także co, potestujemy go. Zrobiliśmy już, znaczy Monika zrobiła pięć i pół kilometra.
Ja zrobiłam. Jak widzicie, wsiadanie na ten rower jest bardzo proste. Dla starszych osób jest to też duże ułatwienie. Nie trzeba wysoko nogi dźwigać. Cak, cak. Teraz sobie pojedziemy i potestujemy. Jest tutaj przycisk boost.
No także to jest zgodnie z przepisami. Bo wcześniej Unia Europejska się przyczepiła o te manetki. Fakt, że są dużo rowerów już ma dezaktywowane, czyli działają jakoś sekundę, dwie przy ruszaniu tylko. No ale takie wymogi, co zrobić niestety.
Dobra, to ruszamy. Jakie wrażenia z pierwszych przejechanych kilometrów? Na pewno jedzie się bardzo wygodnie, siedzenie jest wygodne, kierownica jest może trochę szeroka, ale idzie się do tego przyzwyczaić. Przycisk boost działa, zaraz pokażę. Chodzi tu o to z tym boostem, że na przykład pod górkę macie ciężko wjechać, przytrzymujecie przycisk boost, pedałujecie i on się w momencie rozpędza do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Jak się rozpędzi do tych dwudziestu pięciu na godzinę, przestaje działać. Jak wam prędkość spadnie, tam nie wiem, gdzieś do około dwudziestu kilometrów na godzinę, dalej przytrzymujecie przycisk boost i znowu rozpędza się do dwudziestu pięciu na godzinę. Przetestujemy sobie teraz ten przycisk boost. Fakt faktem, nie, nie ma tu jakichś takich dużych górek, ale na prostej drodze też to działa, także na razie testujemy na takim terenie. Tu mam włączony, nie wiem czy będzie widać, yy, pierwszy tryb na wyświetlaczu. Czwarty bieg mam tutaj, pedałujemy i wciskamy przycisk boost. Pedałujemy, zaczynam się rozpędzać. Nie wiem, czy będzie widać, jest dwadzieścia pięć na godzinę. Teraz zmniejszyło się do osiemnastu, siedemnastu. Pedałuję i znowu przyspieszam. Dobra, teraz pokażę Wam, jak chodzą przerzutki. Tu oczywiście zwiększamy z czwórki, teraz na piątkę sobie damy.
A w ten sposób zmniejszamy. Wszystko dobrze chodzi, płynnie. Hamulce teraz, uwaga, delikatnie hamuję i stoimy. Nie są może jakieś żylety, ale dają radę. Tutaj jest taka niewielka górka. Jeszcze tu sobie spróbuję ten przycisk boost przetestować. Nie jest to jakiś spory podjazd. Dobra, mam ustawione na pierwszy tryb. Wciskamy boost i wjeżdżamy. Jestem już na górce. Nie trzeba zmieniać trybów na pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, żeby pod górkę sobie wjechać, tylko po prostu wciskamy boost i jedziemy.
No jedynie z minusów, do których można się doczepić, nie Monka?
Mhm.
Nie wiadomo, czy tylko ten nasz egzemplarz tak ma, czy to jest jakaś wada fabryczna. Jak widzicie, macie czarodziejski patent do wyciągania baterii. Ją sobie dźwigacie. I to jest taka blokada. I zauważyłem, jak przenosiłem gdzieś rower, jak pociągniecie za siodło, byście chcieli dźwignąć, to się to po prostu otwiera.
No, trzeba uważać, nie chwytać za siodło po prostu i tyle.
Nie no, przy jeździe, przy jeździe to się nie, nie, nie otworzy, ale przy dźwiganiu, przenoszeniu już się robi problem, nie?
Przy dźwiganiu tak. No.
Także co, Monika dzisiaj zrobiła testy.
Przetestowany, sprawdzony.
Monisia dzisiaj zrobiła testy na rowerku.
Przetestowany, sprawdzony.
Przetestowane, sprawdzone, polecamy Engwe.
Jedzie się bardzo fajnie.
Ale jak mówię, no to siedzenie nie wiem, czy akurat,
Tylko nie wiem, czy to tak dla facetów ten rower, bo on ma taką ramę w sumie bardziej chyba dla kobiet, a chociaż no.
no, on jest taki mniejszy nawet, nie? Niż te inne Engwe. Także no, jakby ktoś był zainteresowany, to link macie w opisie. To co, do następnego testu i filmu. Hej!
Trzymajcie się, cześć.